Cześć! W tym filmie zobaczycie prezentację hulajnogi elektrycznej firmy AUSOM, model D T dwa Pro. Jest resorowana, posiada dwa silniki, a jej maksymalna prędkość to prawie siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zapraszam na materiał. Hulajnoga prezentuje się bardzo dobrze, jest solidnie wykonana, a firma AUSOM chwali się tym, że wykorzystuje ona technologię podwozia lotniczego. Cokolwiek miałoby to znaczyć, ale myślę, że chodzi tutaj o elementy amortyzujące. Hulajnoga przychodzi do nas po zamówieniu w takiej oto dużej paczce. Waży ona ponad trzydzieści trzy kilogramy. Do wyjęcia jej z pudełka potrzeba dwóch osób. To są wszystkie elementy, które znajdowały się w pudełku. Są nawet białe rękawiczki montażowe. Zasilacz, napięcie wyjściowe prądu stałego pięćdziesiąt osiem woltów, natężenie prądu dwa ampery. Narzędzia w postaci trzech imbusów, karta gwarancyjna, instrukcja obsługi, jest tutaj też język polski. Wszystko, co musimy zrobić, aby przygotować ją do jazdy, to rozpakowanie kierownicy i jej przykręcenie.
To jest karta zbliżeniowa N F C. Dzięki niej odblokujemy sterownik. Podziękowanie za zakup. Oprócz karty zbliżeniowej są też jeszcze dwa breloczki N F C. Aby włączyć, należy dłużej przytrzymać przycisk on-off. Przy pierwszym uruchomieniu możemy wpisać kod cztery zera, potem możemy go zmienić na swój lub użyć karty N F C do odblokowania. Przyciskami plus i minus zmieniamy biegi. Są trzy: Eco, Sport i Race. Bez obciążenia na biegu Eco osiągniemy trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Sport daje nam pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, a Race siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Jeżeli waga kierowcy to około siedemdziesiąt kilogramów, to po równej nawierzchni osiągniemy prawie siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jazda z taką prędkością na hulajnodze jest bardzo niebezpieczna i w zasadzie niedozwolona na drogach publicznych. Jeżeli jednak zdecydujemy się na tak szybką jazdę, musimy nasze ciało dobrze zabezpieczyć przed ewentualną kolizją. Najlepiej jak będzie to ubiór motocyklowy. Hulajnoga ma bardzo dobre oświetlenie. Bok podestu oraz czoło kierownicy podświetlone są na niebiesko. Można je wyłączyć w każdej chwili. Z przodu jest mocne soczewkowe światło L E D zamocowane na stałe. W osłonie lampy jest miejsce na zamocowanie AirTagu, czyli geolokalizacji. Z tyłu czerwone światło pozycyjne, światło stop oraz kierunkowskazy.
Dzięki takiemu oświetleniu hulajnoga jest bardzo dobrze widoczna dla innych uczestników ruchu, a i prowadzący bardzo dobrze widzi drogę. Niebieskie podświetlenie podestu oraz kierownicy można wyłączyć, dwukrotnie szybko naciskając przycisk plus. Wieczorem to oświetlenie prezentuje się bardzo atrakcyjnie. Gdy na nią patrzymy, a także dotykamy, zauważamy solidność jej wykonania. Wszystkie elementy są bardzo dobrze ze sobą spasowane. Opony są bezdętkowe, pompowane, dziesięciocalowe. W kołach są silniki, które przy napięciu pięćdziesięciu dwóch woltów dają moc tysiąca stu watów. Elegancka dźwignia kierunkowskazów. Przycisk D D M to włączenie drugiego napędu. Silniki pracują cicho. Manetka przyspieszenia obsługiwana palcem wskazującym. Naciskając i przytrzymując przycisk minus, włączamy wspomaganie przy prowadzeniu. Dwa mocne silniki sprawią, że pojedziemy w każdym terenie, a nawet spore wzniesienia nie będą stanowiły problemu. Chwyty kierownicy są gumowe, bardzo dobrze wyprofilowane. Hamulce tarczowe, hydrauliczne. Sygnał dźwiękowy.
Układ hamowania wyposażony jest w system E A B S, czyli ciągłe monitorowanie prędkości każdego koła podczas hamowania. Mimo że słychać, że te opony tutaj piszczą, to koło nie zostało jednak zablokowane. Droga hamowania jest o wiele krótsza. Jedyna negatywna ocena tego roweru dotyczy stopki. Wprawdzie jest ona solidna, porządnie podpiera hulajnogę, ale niestety wystaje poza obrys podestu, od spodu, przez co pokonując przeszkody możemy o nią zahaczyć, zwłaszcza w jeździe terenowej. Koła są osłonięte plastikowymi błotnikami i każde z nich jest amortyzowane. Promień skrętu jest duży. Jeszcze parę słów o sterowniku. Jeżeli jednocześnie naciśniemy przyciski plus i minus, dostajemy się do jego menu. Parametry P, które się wyświetlą, możemy dostosować do własnych potrzeb. P zero osiem to ograniczenie prędkości. Opis pozostałych parametrów znajdziecie w instrukcji. Bateria ma dużą pojemność, stąd też dwa porty do ładowania, aby ją szybciej naładować. Ale drugą ładowarkę musimy dokupić, ponieważ w zestawie jest tylko jedna. Jedną ładowarką naładujemy do pełna w ciągu dwunastu godzin, a dwoma czas skróci się o połowę i będzie to sześć godzin. Jeżdżąc tą hulajnogą, czy to po asfalcie, czy po trawie, czy po wertepach, wszędzie sprawuje się bardzo dobrze. Jest ona składana, a właściwie składa się tylko kierownica.
Waży swoje trzydzieści trzy kilo to nie byle co, ale w dwie osoby wpakujemy ją nawet do samochodu. AUSOM D T dwa Pro z dwoma silnikami, każdy po tysiąc sto watów, to hulajnoga bardzo dobra. Ale też nie kosztuje mało, bo ponad cztery tysiące. Amortyzowany układ zawieszenia bardzo dobrze wybiera nierówności. Jazda nią sprawia wiele radości. Napęd jest mocny, bateria wytrzymała, możemy na niej przejechać nawet ponad sto kilometrów. Moja ocena tej hulajnogi jest bardzo pozytywna. Jest solidna, nic nie skrzypi, skuteczne hamulce, podwójny napęd, o dużej pojemności bateria. Jej zakup jest godny rozważenia. Link do zakupu i kody promocyjne znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli film się podobał, zostaw subskrypcję, łapkę, komentarz. Dziękuję za uwagę.